Z racji tego, że styczeń jeszcze trwa, daję sobie moralne pozwolenie na dokonanie ostatnich podsumowań. Dziś więc porozmawiamy o tym, jakie obrazy z małego ekranu w ostatnich miesiącach podbiły nasze serca. Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i dziś zapraszam Was na pięć najlepszych seriali dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ech, czas zaiwania jak szalony, przecież dopiero co było Boże Narodzenie i Sylwester, a tu niemal widać już końcówkę stycznia. Dlatego śpieszmy się, aby zdążyć z tą listą. Znajdują się na niej obrazy, które albo miały swoją premierę w dwa tysiące dziewiętnastym, lub też ukazał się ich kolejny sezon. Jedziemy! Miejsce piąte. The O A. Pierwszy serial, jaki kiedykolwiek obejrzałem na Netflixie, miał w tym roku premierę drugiego sezonu. Kontynuacja jest o wiele bardziej zagmatwana od swojej poprzedniczki, choć wielu mówiło, że jest to niemożliwe, ale nadal jest równie ekscytująca. Żeby nikomu nie spoilerować, powiem tylko ogólnie o wrażeniach. Tak niesamowitego serialu rozgrywającego się na wielu płaszczyznach nigdy wcześniej nie widziałem. Psychodeliczny obraz o niewidomej dziewczynie zaginionej przed laty, która odzyskała wzrok, potrafi namieszać widzom w głowach i sercach. Dostarcza niesamowitego ładunku siły, empatii do bohaterów i chęci odkrycia zagadki tak zwanego doświadczenia bliskiej śmierci. O A urzeka od pierwszych chwil, hipnotyzuje skrywaną w sobie tajemnicą i jakością nie tylko obrazu, ale również gry aktorskiej. Nietuzinkowa historia, która tylko czeka na odkrycie. Ale tutaj małe ostrzeżenie. Nie jest to serial z gatunku obiadowych seansów. Trzeba się na nim skupić, aby nie tylko zrozumieć, co miał do przekazania, ale również poniekąd wejść do świata O A. Niestety, dostaliśmy wiadomość, że został skasowany i nie otrzymamy kolejnych trzech rozdziałów tej jedynej w swoim rodzaju historii. Pechowe czwarte miejsce. Ruchome piaski. Pierwszy oryginalny szwedzki obraz od Netflixa był dla mnie totalnym zaskoczeniem. Opowiada historię nastoletniej Mai, którą poznajemy w tragicznych okolicznościach. Dziewczyna cała umazana od krwi stoi w sali pełnej trupów swoich kolegów. Od tej chwili będziemy starać się dojść do tego, co tak naprawdę się wydarzyło. Twórcy jednocześnie serwują widzom retrospekcje dotyczące jej relacji z chłopakiem, jak i czasu spędzonego w więzieniu podczas przesłuchań. Bardzo mocna rzecz, która pozwala widzowi na samodzielną ocenę bohaterów, sytuacji, jak i dochodzenia do prawdy. Wielkie zaskoczenie minionego roku. Rasowy kryminał, który jednak intensywnie oddziałuje na empatyczną stronę naszej duszy. Trzeba więc mieć na uwadze, że pozostawi na widzu ślad. Najniższy stopień podium. Coś, o czym tylko wspomniałem na kanale.
The Boys od Amazon Prime. Jest to historia o superbohaterach, ale spokojnie. Zupełnie inna od wyidealizowanych wizji Marvela czy D C. Najbardziej mięsista, brutalna i niestety realistyczna wizja świata zamieszkałego przez superbohaterów. Jednostki, które dzięki swoim heroicznym czynom są uwielbiane przez rzesze, okazują się być zepsutą moralnie częścią społeczeństwa, która dzięki swoim niesamowitym umiejętnościom jest zwyczajnie bezkarna. Powiem wam tak, nie spodziewałem się, że serial mnie aż tak porwie. I nie chodzi mi o nowe spojrzenie na superbohaterów, o urzeczywistnienie tych nadludzi, o pokazanie ich wad. Nie, takim kubłem zimnej wody parę lat temu dla mnie byli Watchmeni. W The Boys zachwycili mnie zwyczajni faceci, którzy postanowili się im sprzeciwić. Butcher! Jeśli jesteście znudzeni blockbusterami od Marvela, radzę wam obejrzeć ten serial, a na nowo złapiecie superbohaterskiego bakcyla. Srebro otrzymuje Carnival Row! Premiera tego dzieła obeszła się bez należytego echa, jednak moim zdaniem jest to spowodowane brakiem popularności Prime'a w Polsce. Jednak sam serial miód. Świetni aktorzy, nie tylko główni reprezentowani przez Carę Delevingne oraz Orlando Blooma, ale również ci poboczni. Zazębiające się wątki, niebezpieczne śledztwo, które ma doprowadzić do odkrycia mordercy wróżek oraz rozgrywki polityczne na najwyższym szczeblu sprawią, że będzie trudno wam się oderwać od ekranu. Dodajmy do tego realistycznie wykreowany, zimny, surowy świat, zachwycające wróżki i wykwintną ścieżkę dźwiękową. Przyznam się wam szczerze, że jest to serial, do którego najczęściej wracałem myślami w tym roku. Między innymi dlatego, że zostawił nas z wątkami, które wymagają rozwinięcia, ale przede wszystkim gdyż rozkochał mnie w sobie. Jestem totalnie kupiony i naprawdę nie mogę się doczekać tego, co twórcy przyniosą nam w kontynuacji Carnival Row. Zanim przejdziemy do tego top of the top, przypomnijmy sobie parę innych interesujących propozycji z minionego już roku. The Umbrella Academy,
Does anyone wish to speak?
He was a monster.
Stranger Things,
Together.
Good Girls,
You hold the gun, B hits the safe.
We're gonna need new masks.
So cute.
I know, I found cute colors. Come on, go, move!
Atypowy,
My official Denton student I D. You can now call me Denton Student nine seven eight three two one zero.
This is so exciting.
The End of the Fucking World,
Little sister who's the only one.
No i proszę Państwa, nadszedł czas na najbardziej doceniony serial dwa tysiące dziewiętnastego roku. W skład jury zaliczali się <clears throat> ja. No to tyle. Panie i panowie, Wikingowie! Naprawdę nie wiem, ile lat wzbraniałem się przed odpaleniem historii Ragnara i jego synów. Znajomi o nim dywagowali na przerwach między zajęciami. Internet się zachwycał, a ja pozostawałem niewzruszony. Ale gdy mój tata powiedział, że wciągnął się w ten konkretnie serial, nie było innej opcji. Musiałem go zobaczyć. I jak tylko go odpaliłem, zakochałem się w postaci Ragnara. Yy, przygodach. W prostocie historii dotyczącej podbojów ludów ze Skandynawii, w odkrywaniu kart ich tradycji i obrzędów, w pokazaniu scen brutalnej walki, w przedstawieniu ówczesnych różnic kulturowych i zupełnie innego spojrzenia na życie. No nie spodziewałem się, że tak mnie porwie Ragnar. Bez wytchnienia łykałem kolejne sezony. Obecnie jestem na piątym i już się nie mogę doczekać zakończenia serialu. I według mnie bieżąca seria wcale nie jest gorsza. Jego synowie świetnie dają sobie radę na ekranie, a moja ciekawość jest nadal wielka w perspektywie kolejnego sezonu. Także jeśli ktoś, tak jak ja, nadal kręci nosem i nie chce poznać historii tego wielkiego wojownika, to oczywiście ma do tego prawo. Ale traci świetną ekranizację, która wskoczyła na wysoką pozycję w moim rankingu wszechczasów. I to by było na tyle, moi drodzy. Pewnie niektórzy z Was zastanawiają się, czemu w zestawieniu nie ma takich hitów jak Mandalorianin, Dark czy Wiedźmin. Czemu pominąłem BoJack Horsemana czy Ricka i Mortiego? Otóż, moi drodzy, owe animacje czekają jeszcze na swoje zakończenie, więc dopiero będę mógł je ocenić, gdy ukaże się ich pozostała część. Bardzo liczę na twórców BoJacka, żeby zgotowali mu godne zakończenie. Mandalorianina i Darka niestety nie miałem jeszcze czasu ukończyć. Ostatnio mam masę obowiązków związanych po części ze ślubem, po części ze swoim własnym rozwojem oraz inwestycją w znajomych i przyjaciół. Dlatego staram się wartościować życie i w takim wypadku seriale spadają na dalszy plan. Zaś Wiedźmin no nie zachwycił mnie. Gra aktorska była niezła i sam fakt, że się w ogóle ukazał, jest ogromnym plusem, jednak był tylko okej. I przez to oszczędzę sobie dalszego komentarza, czekając, miejmy nadzieję, na lepszą drugą część. A jakie są wasze ulubione seriale minionego roku? Dajcie mi znać w komentarzach, a my widzimy się następnym razem. Cześć!